Więc tak, biorąc pod uwagę, że mieliśmy mały burdel poprzez kilka nieobecności na sesjach, czy to moich czy innych graczy na sesjach, zdecydowaliśmy się zamknąć wątek widm i jako że mamy też rotację kilku osób, rozpocząć nowy wątek, więc krótko mówiąc, wszyscy inni zginęli poza Foxem, czyli Spaceonem, który, któremu udało się pochwycić to dziecko z rąk mutanta i uciec, a ze względu na swoje, na złą szczepionkę, zarażenie tamtym syfem oraz swoje wcześniejszą mutację, Wąziu, czyli... Chryste, jak on się nazywał? E, Wąziu, czyli Jasper, e, również przeżył. Z tym, że teraz musi się żywić krwią co dzień e, oraz unikać słońca. Ogólnie stwierdził, że pierdoli to wszystko Barona, to zadanie, że to jest dla niego zbyt wiele i ruszył gdzieś w pizdu razem ze Spaceonem. Mm, kto tam jeszcze był? Clays skonał na podłodze w męczarniach, a Neo, który opuścił trzy sesje bez większego powodu, cóż, umarł, krótko mówiąc. Więc to będzie tyle. Mm. Wybaczcie, jeżeli oczekiwaliście innego zakończenia, bardziej emocjonującego, ale wiecie. Shit happens. Więc dzięki za słuchanie i zapraszam do kolejnej playlisty z Neuroshimy, gdzie jednak te dwie postaci będą kontynuowały swoje przygody.